Dzień dobry, Zdzisław Matusewicz, animator kultury. Chcę zaprosić na imprezę, która jest dosyć ciekawym wydarzeniem w Szczecinie. Nie jest to zwykły koncert. Zacznijmy może od pewnej zbitki cytatów zespołu Miki Mousoleum. Żyjemy w superkraju. System oferuje dziś nie tylko zło, kradnie sędzia, kradnie ksiądz, kradnie prokurator. Rzeką płynie krew, ruski ketchup, ruski ketchup. To Miki Mousoleum, legendarny zespół z lat 80. Jeden z pierwszych zespołów reggae w Polsce, reaktywowali się po 25 latach i dzisiaj są w fantastycznej absolutnie formie. Oni to przyjeżdżają do Szczecina, a więc legenda nie tylko reggae, bo właściwie całej kultury niezależnej. Miki Mousoleum i ich równie legendarny lider Kaman przyjeżdżają i dają u nas koncert, ale nie tylko koncert. Otóż 17 maja w klubie 13 Muz, dzięki współpracy 13 Muz i Radia Szczecin, odbędzie się spotkanie najpierw, gdzie można będzie porozmawiać i z wszystkimi członkami Miki Mousoleum i z samym Kamanem. To będzie trwało godzinę. O 22 z kolei zaczyna się koncert, gdzie wyśpiewają te rzeczy, które przed chwilą zacytowałem, ale i dużo, dużo więcej. A więc serdecznie zapraszam, jeżeli nie pojawicie się tam, no to wasza strata. Miki Mousoleum Szczecin, 17 maja, 13 Muz, godzina 21, spotkanie i 22 koncert. Zapraszam.